Siemanko, witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy w Tyńcu na Wiśle i będziemy testować silnik Tohatsu 3,5 konia z pontonem Elling 370. Tutaj wszystko jest w środeczku. I ponton Andrzeja z silnikiem Storm 6 koni. I zobaczycie, jak to wszystko będzie pływało.
Pośmigamy, jest wiatr, będzie fala, będzie się działo.
Pośmigamy. Zobaczymy, czy damy radę. I który silnik lepszy.
No.
<laughs>
Dwa pontonki oczywiście. Robiliśmy testa. Krystian pierwszy raz mu odwinął chyba manetę. 3,5 konny Tohatsu do 17 na godzinę. Ponton 3,70.
Ponton 65 kg.
No i Krystian 150.
Ja 110.
On se zawsze obniża.
107.
107. <laughs> Także naprawdę
No tak myślę, że mówię, 6 koni by śmigało fajnie wszystko. Jedną osobę.
no nie ma dużej różnicy między tą szóstką a tą 3,5. Naprawdę. Ślizgnąć takie coś. Fajna sprawa. A jak cicho chodzi, ciszej mu chodzi jak mój z wyciszeniem. Dobra, teraz żeśmy się spieli i daję ogień. Trzymaj. O! Na dwóch silnikach. <laughs>
Ile masz?
A nagrywam, więc nie mam aplikacji. Ja pierdzielę.
No zapierdziela.
Dobra.
Puszczam. Ale tak niewiele. Zmniejszyłeś, nie?
No, no. A jakbym dał fulla? No to taka różnica jest, mniej więcej. No postawiłem go. Ale jak na to, że to jest 3,5 konny silnik i ma większy ponton i on dużo więcej waży ode mnie, no to naprawdę szacun.
Dobra, widzimy się za chwileczkę. Tu se ktoś też łowi z pontonika.
Nie no, malutki, malutki silniczek, ale do transportu dobry.
Ty teraz bez gazu płyniesz, tak?
Czekaj, teraz bez gazu, no.
Zobaczymy, który szybszy.
A no, masz większą śrubę, nie?
A czyli do trollingu.
Masz większą śrubę,
No ale może mam obroty wyższe, wiesz?
dwa razy więcej koni i ile lżejszy?
No.
Z 50 kilo?
Ja jako cały?
Cały
Spokojnie. Spokojnie 50 kilo.
To jest fajna miejscowa. Powiem ci, że lepiej chyba na ryby wziąć całe te wędki, wszystko gdzieś płynąć tu, bo jest pusto, niż tam jest tyle ludzi, że...
Puściej niż... Ta. Dokładnie. To co, porównujemy przyspieszonko na 3-4?
No. 3, 4.
3-4. Ło kurwa. No nie jest to sprawiedliwe, ale...
Bez szans.
To tak 100-konny samochód do 170-konnego, nie?
Cięższego.
I jeszcze kurwa cięższego, no. Ale wiesz, takie porównanie, no nie? I tak bardzo dobrze sobie radzi.
Ciekawe jak ze spalaniem na litrze paliwa.
No, możesz zrobić testa. Będzie następny film, czuję. Ale dużo czasu sobie zagospodaruj. <laughs> Dobra, jesteśmy na jakimś rozgałęzieniu. Chyba w prawo, tak?
No, bo tam nie ma, tam jest w lewo, ale tam jest znowu tama.
No. Dobra. O! Robi mi falę. Na dwa pontony fajnie. Bardzo ciekawie się pływa. <laughs> Już mnie oczywiście raz zalał Krystian. Ło, kuźwa. <laughs> Dobra. Zbliżamy się do promu. Prawie jak dopłyniemy, to on już będzie na brzegu. Samochody przewozi z jedną na drugą stronę. My musimy pod liną przepłynąć. Oby się udało.
Widzisz tą linę teraz? Teraz ją widać.
A teraz widzę, no, ale tylko przy brzegu. Na środku jej nie widzę. No. Stateczek przepłynie. To się jakoś ślizgniemy. Metr gdzieś, tak mi się wydaje, że metr nad tym, damy radę przepłynąć pod tym.
Może bo wiatr jest w tamtą stronę, jak się zatrzymasz, to cię będzie pchało.
Tak. Trzeba będzie szybko wstekę zapinać. Dobra, wyłączam nagrywanie, bo muszę się skupić nad tym, żeby się nie zawiesić na lince.
Nie, myślę, że się nie zawiesisz.
No, płyniemy na luzie. Okazało się, że Krystian
Mimo osłony.
mimo osłony zostało mu jedno pióro, no i tak płynął chwilę. Coś mówi, że mu coś drga dziwnie. Ujebał śrubę, no. Ale jaja.
Na zakończenie sezonu. Ale to już, ja już nieraz przypierdzieliłem tą śrubą i podejrzewam, że to pokłosie tego przypierdzielenia nieraz.
No ale to tak, kurde, wiesz, no osłona po coś jest, nie?
No, ale poszło kamienie, poszły pod osłonę. Powiem ci, że drobny kamień poszedł pod osłonę i
Ale zapierdzielamy teraz z prądem.
przemieliło. Ale
Ja też tam jak żem na ten brzeg ten zahaczyłem, ale tam był taki piasek, wiesz?
piasek, nie?
Także przemielało.
Się zastanawiam, czy płynąć na tym?
Ja wiem. No na razie tak płyniemy. Albo ja będę cię holował, zobaczymy.
No i pływanie skończyło się tym, że urwałem śrubę, jak widać było na Andrzeja filmie. Mamy sporo płynięcia, nie wiem, czy mnie w ogóle słychać, bo mamy sporo płynięcia pod wiatr, Andrzej nagrywa i holuje mnie. Powiem wam, że fali nie ma jakiejś kosmicznej, malutka fala, ale strasznie wieje. Tak to jest, jak się nie uważa przy pływaniu, ale zdarza się. Śruba już była tyle razy przypierdzielone było w kamień, że w końcu miała prawo po jakimś czasie odmówić posłuszeństwa i pęknąć. Myślałem, że częściej się zdarzy, że ten bolec się ukręci, ale jednak pękła śruba. Także spływamy w stronę domu. A zatrzymaliśmy się na krótką przerwę, bo nas kurde tak wywiało. Ja się ubrałem, kurde, tu masz dwie bluzy, ja mam kurtkę. Tam też jakiś wędkarz pływa. Zaparkowaliśmy nasze furacze.
Ale nie ma źle, patrzyłem na śrubę, to gdzieś 100 parę złotych ta śruba kosztuje, więc nie ma tragedii, trzeba będzie kupić od razu chyba dwie. Tutaj jest jakieś kurczę, nie wiem, rozlewisko.
O.
Rozlewisko to jest taki wał.
Ale patrz, nie da się popłynąć.
Tam nie ma połączenia z tamtej strony, więc tutaj mogą być jakieś ryby. Myślę, że na pewno są, bo jak szła rzeka wysoka, to na pewno coś nam wrzucała. Podejrzewam, że niewiele, ale dalej nam kurde wieje. Dalej nam wieje. Będziemy musieli pomału płynąć w dół, ale
Nie wpadł. Ratuj jakby co.
ratuj. Przywiązałeś dobrze ponton?
No do trawy.
<laughs> Do trawy, okej.
No.
Może być. No dobra, mamy drugi.
Mamy drugi.
Nie no, wieje, trzeba będzie spłynąć gdzieś dalej, chyba stanąć tak, żeby nie wiało, nie? O, mamy kolejny postój w miejscu, w takiej zatoczce, której nie wieje od wiatru. Musimy nałapać trochę ciepła. Wywiało nas pięknie. Na żaglach by można było pływać, nie?
No byłoby coś z tego, naprawdę.
Tutaj trzeba bardzo uważać, bo gdzieś w tym miejscu woda jest centymetrów jakieś 5 głębokości. Po prostu wymyło brzeg. Została tam tylko taka opaska, więc można się ładnie nadziać. Łapiemy ciepło, będziemy spływać z powrotem na dół. I
A ten koleś nas śledzi.
no, wędkarz nas śledzi.
Znaczy jemu tam też, nie?
No, ciekawe, czy coś mu wzięło. Pomału będziemy dopływać do miejscóweczki, gdzie ruszaliśmy. Brzegi oczywiście obstawione przez wędkarzy. My wyruszaliśmy naprzeciwko klasztoru, więc jeszcze kawałeczek zostało. W tamtym miejscu jest pełno wędkarzy ostawionych, bo były zawody wędkarskie Robinsona. Teraz już widzę, że chyba się wszyscy zwijają pomalutku. Nie płyniemy jakoś szybko, bo ja z tym jednym piórkiem nie naszaleję, boję się, żeby się nie urwało i Andrzej nie będzie musiał holować. Andrzej płynie z tamtej strony. Ładnie widać klasztor w całej okazałości. Pogoda fajna. No cóż, dopłynąć na miejsce, wysuszyć ponton i nie powiem wam, że gdybym nie urwał tej śruby, to zasuwało się całkiem nieźle. W jedną osobę 16-17 km na godzinę pod prąd. Z prądem się nam niestety nie udało spróbować, no bo już załatwiłem śrubę. Ale ponton, długość 3,70, waga 65 kg, silnik 3,5 konia, Tohatsu. Powiem wam, że w jedną osobę całkiem nieźle. No nie miałem jakoś sprzętu, miałem karnister 5-litrowy. W sumie wziąłem wędkę, bo zawsze wożę jakieś pudełko z przynętami. Ale zasuwał, no zasuwał, nie było źle. 16-17 na godzinę.
Jak na tą wagę z tym wszystkim, więc było całkiem nieźle. Dobra, wrzucę taki krótki film. Mam nadzieję, że się komuś spodoba. Z luźnego pływania. A, odnośnie jeszcze Andrzeja pontonu. Andrzeja pontonu on dużo mniej waży, bo waży chyba 10 kg mniej, albo 15, ma 3,30 długości. Silnik Storm, 6 koni, z naklejką Yamaha. No ale daje radę, no maksymalna prędkość, on waży mniej, Andrzej waży mniej ode mnie, więc jest wszystko, cały zestaw dużo lżejszy. Ale maksymalna prędkość 23-24 na godzinę w jedną osobę, więc też nawet zasuwa. No i co, no, porzucałby na spinning. Znaczy w sumie przedtem trochę porzucałem, ale niestety nic nie brało. Jak to w Polsce bywa. Ciekawe, jak im zawody poszły. Jeszcze jest trochę samochodów, trochę ludzi jest. No, zaczyna wiać bardziej. Więc co, no, spływamy tą stroną, żeby im nie przeszkadzać. Chociaż wygląda na to, że się już zwijają. A więc co, no będziemy wyciągać ponton z wody, suszyć, pakować i może będzie jakaś ładna pogoda, to jeszcze coś popływamy. No na pewno muszę zabrać śrubę albo dwie na zapas, żeby mieć. Andrzej świruje swoim pontonem. No nawet to zasuwa, powiem wam, nawet zasuwa. Jak ktoś tak pływa sporadycznie, ten silnik Storm nie jest zły, naprawdę nie jest zły. Można się pobawić, jak się ma taki nieduży ponton w jedną osobę. Można poświrować. Narciarza nie pociągniecie za sobą, ale poświrować można. Także całkiem nieźle. Jeszcze aby były większe fale, to w ogóle. Musimy się kiedyś wybrać na jakiś większy spływ, na jakiś dłuższy, kilkudniowy spływ Wisłą. Ale to może już w lecie, jak będzie ładniejsza pogoda. Więc może będzie troszkę więcej czasu. Zobaczymy, no może się kiedyś uda. Dobra, nie przynudzam was dłużej. Płyniemy dalej, wyciągamy bandża i do następnego razu. Może następnym razem uda mi się wrzucić jakiś film z akwarium. Jak to wszystko wygląda.
Fajnie było.
Ale na razie film z luźnego pływania. No śmiga, śmiga ten pontonik, powiem ci, z tym silnikiem.
Jak fajnie było, to niech lajkują.
Z tym silnikiem Yamaha nawet nieźle.
No nie? A ja mam.
<laughs> Naklejka robi swoje, nie? Plus parę koni, no. Dobra, trzymajcie się wszyscy, pozdrawiam was serdecznie. Do następnego filmu. Na razie, hej.